Sąsiedzie, zagrajmy sobie w szachy, co ty na to?
Oczywiście, nie ma najmniejszego problemu. Zaraz, czemu te szachy są w całości białe?
Nie wiem, chyba coś mi się pomyliło, gdy je zamawiałem z AliExpress.
W taki sposób nie możemy grać, ale na szczęście mam pomysł, w jaki mogę zamalować połowę figur na czarno. Poczekaj, poczekaj, do garnka wrzuć jedną połowę figur, a drugą połowę odłóż na swoje miejsce.
Słuchanie twoich instrukcji to dla mnie sama przyjemność, to jest zaszczyt mieć takiego najlepszego sąsiada w bloku. No to zaczynamy.
Ale dobrze w to grasz, mój drogi sąsiedzie. Ej, no co jest grane?
Tylko nie to o. Żarówka, żarówka i po żarówce. I co my teraz zrobimy?
Spokojna głowa, mam specjalną świeczkę na takie okazje.
Musimy wymienić tę żarówkę, wskakuj tu na mnie.
Oczywiście, no to let's go go power o ja ale to było gorące.
Sąsiad, masz tu wiadro z zimną wodą.
O, ale ulga, bardzo ci dziękuję za okazaną pomoc. Ale dobrze mi idzie ta gra.
Dobra, no to gramy. Ej no, ale przecież mieliśmy żarówkę wymienić.
Ano tak, zapomniałbym, na całe szczęście mam te rękawice kuchenne, które nam pomogą w odmontowaniu tej żarówki.
No to przystępujemy do procesu odmontowania żarówki.
Już się tego chwyciłem, możesz się obracać.
Spoko loko, mój drogi szary sąsiedzie.
Tylko no popatrz, jaką żarówkę wytrzasnąłem na promocji w Ikei.
Ale wielka, nada się idealnie do tego zadania. No to cóż, udało nam się wymienić tę żarówkę, jestem z ciebie naprawdę dumny.
Ja też jestem z ciebie bardzo dumny, mój najlepszy przyjacielu. A to...
No to odpalamy nasze cudo techniki.
Coś tu jest nie tak.
Sąsiad, mam nadzieję, że się na mnie nie gniewasz, że rozwaliłem ci całe mieszkanie, naprawdę tego nie chciałem zrobić.
Nie no, wybaczam ci, nie gniewam się na ciebie, w końcu jesteś moim najlepszym przyjacielem i moim najlepszym sąsiadem na świecie.
And her gold is not in her. She's a